Zajmiemy się teraz modelingiem liścia. Tworzymy plane i go przesuwamy. Ogonek zrobimy okrągły. Przechodzimy do widoku front. Ustawiamy kursor w geometrycznym środku naszych zaznaczonych vertexów, czyli naciskamy Shift plus S i wybieramy Cursor Selection. Mamy dwa otwory. Wystarczy teraz je połączyć. Włączamy tryb zaznaczenia na Edge. Zaznaczamy jedną krawędź, potem drugą i wciskamy klawisz F. W tym momencie połączyliśmy dwie krawędzie jednym face'em. Na razie wygląda to nieestetycznie, ale za chwilę to poprawimy. Może przed modelowaniem plane'a ustawimy kadr. Zaznaczamy kamerę. Przyciskamy klawisz N. Pojawiło nam się okienko. W nim są zawarte wszystkie parametry obiektu, czyli rotacja, miejsce oraz wielkość. Rot Y wyzerujemy. Aby zobaczyć widok z kamery, klikamy View Camera. Dobrze, teraz zajmiemy się środowiskiem. Przechodzimy do menu World Buttons. Widzimy, że tło jest niebieskie. Zastosujemy w tej scenie mapę H D R I. Przechodzimy do menu Texture Buttons. Musi być wciśnięty przycisk World. Klikamy na Add New. W Texture Type wybieramy Image.